O, maleńka Wiktoria przyjechała do nas dzisiaj w nocy. Wpuściłem ją tutaj do stada tych źrebaczków, kucyków. Jest tutaj bąbelek z mamą. Są inne mamy też. Może któraś z nich się zaopiekuje maleńką Wiktorią. Widać, że smutna bardzo jest dziewczynka. O, leży sobie. Ale chodziła przed chwilą, po prostu jest zmęczona pewnie po tych wszystkich wrażeniach i po tej podróży. Najważniejsze, że żyje, że jest u nas. Tak, Bąbelku, masz teraz koleżankę małą? O, ośliczki ją wąchają, oglądają. Spróbuję zaraz podejść do tej Wiktorii i ją wam pokazać lepiej. No chodź, stań troszeczkę. No tutaj widać, się wszyscy patrzą ładnie. Chodź. Cześć, cześć. O, maleńka Wiktoria sobie tutaj leży. Ona troszkę taka nieufna jest. Już próbowałem pogłaskać, to po prostu ucieka troszeczkę, ale wydaje się, że jest zdrowa. Dzisiaj pani doktor będzie, to ją obejrzy. Ma widać gęste futerko. Co, Bąbelku? Masz koleżankę fajną tutaj? <laughs> Masz fajną koleżankę, bawicie się razem troszeczkę już? Chyba jeszcze nie, dopiero się poznajecie. O, przy okazji wam pokażę tego wariata. Zobaczcie, jaki ładnie umaszczony jest. Takiego kucyka to jeszcze nie widziałem. Takiego kucyka to jeszcze nie widziałem w takich kolorach. Zobaczcie. Wiem, że to nie o nim film, ale <sighs> no śliczny jest. Futro ma takie dwukolorowe. No. Dobra, idziemy do Wiktorii. Bąbelku, przepraszam, przepraszam, Bąbelku. Przepraszam, przepraszam. Chodź. Chodź, dasz się pogłaskać? Dasz się pogłaskać? Dasz? Zaraz zobaczymy, może się da pogłaskać. Chodź, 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 chodź. Nie boimy się. Nie boimy się, Wiktoria. Nie boimy się. O, odeszła. Maleńka Wiktoria sobie tutaj u kucyków maleńkich zamieszkała, dziewczynka. No już podrośnięta jest. Pewnie ma kilka miesięcy, może 3, może 4. Już sama je sianko. No, ale nie daje do siebie podejść. Jest po tych wszystkich przeżyciach bardzo wystraszona. Także nie będę próbował jej głaskać. Ciebie za to zaraz próbuję <laughs> pogłaskać. Wyglądasz jak żubr. No, zobaczcie, jaką ładną ośliczkę uratowaliście. Szkoda, że jej mamy się nie udało uratować, ale najważniejsze, że ona żyje. To też nie było łatwo wcale.
Oj, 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 spokojnie, spokojnie. Ja tutaj nic nie robię, chciałem nakręcić tylko tą ośliczkę ładną. O, wyszła troszkę na słoneczko, będzie ją lepiej widać. O, widać, że już jest większa od tego źrebaczka. Ten źrebak ma chyba już ze 4 miesiące, także samodzielna jest dziewczynka. No, ale na pewno jeszcze bardzo, bardzo urośnie. Także dziękujemy z Wiktorią tutaj za pomoc. Zapraszamy na dzień otwarty, który będzie nie w tą sobotę, tylko w następną. Przyjeżdżajcie, już sporo osób się <laughs> zapowiedziało, że chcą odwiedzić maleńką Wiktorię. Przyjeżdżajcie tu do nas. Pa, pa. O, Wiktoria tutaj sobie chodzi z bąbelkiem, zobaczcie. Razem z bąbelkiem się zaprzyjaźniły. Mama ośliczka bąbelka <laughs> też chodzi za nią. Może da jej cycka, zobaczymy. No. Ten mały komandos też chodzi z nimi. On jest bardzo pocieszny. Bardzo ładny. Dziękuję Wam jeszcze raz za pomoc. Bąbelek też Wam dziękuję, bo ma fajną koleżankę do zabawy teraz. Taką na wielkość prawie jak on. Już podrośniętą troszkę ośliczkę. No, zobaczcie. Na razie nie daje się głaskać. Próbowałem do niej podejść parę razy, ale ucieka dziewczynka. Więc nie chcę jej stresować za bardzo. Ale tu widzę, że z osiołkami się bawi. Podchodzi do mamy bąbelka tutaj. No, fajna jest. Szkoda, że się nie daje głaskać, bo jest taka mięciuteńka. No.